Siemano, witam w kolejnym vlogu. Z tej strony znowu Mateusz. Dzisiaj, tak jak zapowiedziałem w wczorajszym vlogu, znaczy poprzednim, orkuję te pole, co talerzowałem wczoraj właśnie. I powiem wam, że jest ekstrem. O, elegancko. Tutaj jest mokrawo w brzegu. Widać po glebie, że jest ciekawie. O, ładna gleba z tej strony. Ciekawe warunki, nie powiem. Ale muszę to zaorać, bo jak walnie deszcz, to prędko bym tutaj nie wjechał. A tak sobie cyknę. Opuszczamy. Leci, o. Zobaczcie, co tu się dzieje. Jest ciekawie. Ale już mało zostało. Grunt, że kręci i jedzie. <laughs> I co tutaj? O, ładnie, ładnie. Ale nie podniosę mu, musi tak kręcić, żeby było dobrze. Pójdzie, musi iść. Orkuję bez obciążnika. Tak samo nie chciałem się wyciągać na jedno pole specjalnie. Więc jest bez obciążnika. No i przez to też nie ma dużego tego. Nie ma obciążenia z przodu. Można powiedzieć, że tylko tył ciągnie, a przód to tylko tak o. No ale kręci, kręci ładnie. Orkuję tak 9, 7, 9, 8 na godzinę. 9, 9, do 10. Mam ustawione na tym, na skrzyni. To obciążenie 80, 85%. Tu ciężka ziemia. No i w miarę głęboko tutaj orkuję. Na takie 20. Myślę, że orkuję, żeby ładnie przykryć te grudy tej trawy, żeby nie wystawało, żeby potem ładnie zasiać. I tak myślę, że ładnie orka wygląda. To już zostawiam wam do oceny.
I tak to leci. Dzień na fermie Soszyński. <laughs> Nie no, żartuję. Wczoraj talerzowałem, ładnie się potalerzowało. Dzisiaj ładne słońce, ciepło. Więc nic, tylko działać. Po obrządku rano, czy rano, po południu już tak. Teraz mamy godzinę 15:30 prawie. No tak koło 12 skręcałem pług, zakładałem nowe dłuta. Potem pokażę co i jak wyjdę. Zakładałem dłuta i tam skręcałem, patrzyłem, czy wszystko gra, czy nic nie jest luźne. Taki w ogóle taki przegląd przed pierwszą orką, o takiego można powiedzieć. Bo tylko był wyciągnięty z garażu, zaraz podczepiłem, założyłem dłuta nowe. Posprawdzałem, czy wszystko gra, powietrze czy jest i na pole, żeby to szybko zaorać, żeby deszcz nie padał, bo jakby padał, to już by było tutaj zbyt ciekawie, jak tam już jest mokro i tak. A słońce świeci, na razie nie padało kilka dni, więc o, jakaś rurka. A to ja muszę potem ją wziąć. No i tutaj będzie, tak jak mówiłem w poprzednim vlogu, będziemy tutaj siać trawę. Jeszcze nie wiem co i jak, jak odmiana, ale jak będziemy siać, to pewnie wam powiem co i jak. Tutaj muszę ładnie odorać. Znaczy odorać, no tak trochę podniosę, żeby to ładnie złączyć tę trawę z trawą, żeby potem ładnie kosić. Już nie robiłem tutaj na środku bruzdy. Wolałem odorać tutaj stąd, potem tam od krzaku, żeby było odorane. Tutaj trochę podniosę i się też złączy z trawą. Orkuje się fajnie, ładnie, tylko że straszne wyboje po tej talerzówce. No ale co tu się dziwić po trawie. Jakby może dwa razy pochodził, to może, ale to po co dwa razy chodzić, jak tu po raz ładnie pocięło, jak widzicie. Ładnie orkuje się. Nie mogę narzekać. Nie ma żadnych takich bardzo kęp. No gdzieś tam się może znajdzie, ale to co by inaczej było po trawie. To nie rżysko zwykłe po zbożu, czy po kukurydzy. I co tutaj więcej?
Zaczyna się wiosna. Coraz bardziej lepsze temperatury. Niedługo zmiana czasu. Więc zacznie robota do późna. Czy w sumie i tak była. No ale wiecie, o co chodzi. O, zbliżamy się do tego punktu, co jest najbardziej tutaj. W ogóle ten brzeg taki jest wodnisty. I tutaj, o, tam woda stoi, nie wiem, czy widać, ale stoi. Tutaj w ogóle taki jest wodnisty brzeg. Nie wiem, jak to nazwać, ale widać nawet po glebie, jak to jest. Zaraz będzie się ślizgał. No ale wyjeżdża jakoś. Tu już trochę lepiej jest, tam było gorzej, jak zaczynałem. Będzie lepiej może ten. Tutaj odorać, ale tu myślę i tak będzie mokro i tak. Bo tu jest taki teren. No i prawie widać, że tutaj taki jest dołek, tam trochę wyżej jest. Tak od połowy, no tutaj taki bardziej, no tylko z brzegu tutaj. Taki wodnisty, widać po glebie. O, tutaj też woda stoi. Tutaj też od krzaku trochę się boję orać, bo mogę tutaj trochę krzaku powyciągać, ale spróbuję to w miarę wyrównać, tak jak mi prezes kazał, tak wyrównać do krzaków i się tego trzymać. Nie podorywać krzaków, bo to się nie opłaca. Mi ziemi nie brakuje tak bardzo, więc nie muszę się wpierdzielać w krzaki. Wolę zostawić, żeby tutaj miało gdzie tak, można powiedzieć, trochę odrosnąć, a nie rosło na trawę. Więc spróbuję tak jak mi kazał, ładnie to prosto odorać, ale i tak myślę, że tu będą jakieś korzenie, bo to jest pewne. Więc może być ciekawie. O, tak to wygląda. Byczek trochę jest. To wam wczoraj już mówiłem, przy talerzówce to siódemka ten sam. No i pług. Akpil KMJR dokładnie. Szóstka, był kiedyś piątka, ale dokupiliśmy. 48 na skibę. Tu nie wiem, czy będziecie widzieć. Jest rozkręcony. No już na maksa, już mało zostało. Nie wiem, czy widać dobrze. Ale już jest na maksa. Tu pierwsza skiba, tutaj z tyłu. Łącznik hydrauliczny, zajebista sprawa, polecam. Każdemu, kto by chciał, to niech sobie zakupi. O, i tak to wygląda. O, tak wygląda gleba.
Gliniasta, nie powiem, gliniasta. O. Tutaj jest naprawdę taki teren niziołek. O, tak wygląda zaorane. Myślę, że na taką czwóreczkę jest na pewno. Moim zdaniem, to już możecie ocenić sami. Ja tam... Dla mnie jest zadowalająco w tym płukorze. O, tak to z tej strony wygląda. Jest naprawdę długi. Jeśli tak się patrzy z ciągnika, to myślę, że jest dłuższy od ciągnika jeszcze. Jest długi strasznie. Tę siódemkę, tą mniejszą, bez obciążnika, było ciężko naorać. Po prostu już nie dawała sobie rady. Za ciężko miała bez obciążnika. Ale ten sobie bez klocka daje radę. No, sporo więcej koni, no ale... O. Miód. Miodzio, miodzio. Dobra, lecimy, bo muszę to dzisiaj skończyć. Dobra, chwila prawdy. Jak mi wyjdzie na wizji odorywanie. Tutaj trochę, kurde, może będzie przymało mi tutaj, ale zobaczymy. Trochę się cykam, najwyżej sztyber wytnie. <laughs> Powiem mu, wytnij chuj. Zobaczymy. No już ciągiem sobie skręciłem na maksa i robię małą bruzdeczkę. To już się wyrówna trochę. Bardzo małe nie zrobię, bo tutaj nie będzie mi bolało. Nie chcę więcej robić niż talerzyku, żeby potem było, żeby ładnie było co wyrównać jeszcze, żeby trawy tamtej nie brać, tylko brać tą ziemię z tego pola. No i tutaj jest karpa. Karpa, karpa. Chciałem ją wyrywać, ale prezes powiedział, że po co. No to jak po co, no to co ja się będę kłócił. O, nie było korzenia, aż się dziwne.
Tutaj cyk, cyk, tak jakoś trzeba jechać. Albo taka ciekawostka też. Jak była piątka i jak prezes jeszcze może to na początku orkował, to naprawdę... O, ja dowaliłem tam bruzdę. Będzie ciężko to ten... O, teraz git. W miarę. Jak jeszcze prezes orkował trochę, to mówił, że jak to tym odorać, <laughs> że tyle wystaje. A teraz się dziwuję, że ja szóstkami tak dobrze odoruję od miedzy. To kwestia przyzwyczajenia, powiem wam. Że ja wolę teraz szóstkami odorywać, niż jakbym miał czwórkę, co by czwórka szła za kołem. Ostatnia skiba, wiadomo o co chodzi. To bym wolał tymi szóstkami odorywać niż tamtą czwórką jakby. Co za kołem by szła. Nie wiem dlaczego tak jest. Ale jakoś tak się nauczyłem do tych szóstek, że tylko tutaj sobie spojrzę mniej więcej gdzie koło postawić i już tak jadę i wiem jak odorywać. Wiadomo, nie raz tam coś tam o gdzieś tam ściągnie albo coś i równo nie wyjdzie, no ale przeważnie jest równo i bardzo miecnie ten, nie rozwalam. <laughs> Nie no, jeszcze takie nie rozwaliłem. Ale lubię tak ładnie odorać, żeby tak było prosto i tak mała miecka, wiecie o co chodzi. No tutaj to się tak nie da małej tej zrobi, bo tutaj sam pług wpada. I mokro jest, aby mnie jeszcze nie ściągnęło. Bo prezes będzie krzyczał. O, może być. To się wyrówna. Ej, prostawo, kurwa. Tak na pierwszy raz na wizji to w miarę, w miarę. Trzeba tak jak talerzówko robiłem. Równo zrobić i tyle. Jak myślicie? No, też tak myślę. <laughs> No myślę, że tak trzeba równo jak z talerzówką, żeby tu więcej nie było. Tak, tutaj będą korzenia i gałęzie i stręgie, zobaczymy. Trochę tak, trochę może tak. Dobra, zobaczymy. O, już jest korzeń. Co to jest? Spadaj stąd. To jakiś ten. No zaraz muszę zobaczyć. O kurwa, co to jest? Jakieś te.
Kurwa. Torebka, korzenie. Co tutaj było? Grill? Kurwa. Idzie się wywalić. Dobra. DPF mi się wypala, bo pracuję na wyższych obrotach. Dało się zauważyć, jak się wyszło. O! O! I teraz co? <laughs> Trzeba gdzieś drzewa szukać. Mówiłem. Tylko teraz co tu... Chyba że tam może jakieś drzewo znajdę, to czwórko do ten zrobię sobie. Bo tu żadnego drzewa nie ma. Chyba że o te korzenie może. Zaraz zobaczymy. Mówiłem, że to tak będzie. Wiedziałem. To jest typowe, kurde, jak się orkuje ten. Przydałby się takie drzewo ciężkie, bo tym to... O, poszło. Dużo nie trzeba, ale widzicie, zablokuje, kurde, ten i nie wróci tak, żeby było tak samo. Trochę krzaku wywaliłem, ale to jeszcze mało. Trzeba, myślę, że trochę, kurde, płycej to zrobić. Żeby tych korzeni tak nie łapać. Po tym talerzówku to i tak potnie, ale żeby to zaorać. Może trochę płycej. O, korzeń wyrwałem. A znowu jakaś gałąź. To talerzówką i tak ładniej zrobi, potem potnie. Aby to trochę tutaj. Jeszcze nic nie zgubiłem, wszystko jest na swoim miejscu. O kurde, trochę za wysoko sobie podniosłem. O, git. Tutaj jeszcze tak ładnie sobie zrobię do talerzówki, myślę. I tutaj tak ładnie zakończę. Zobaczymy, co to będzie dalej.
O, o kurde, co tu się dzieje? Tutaj już było ciekawie. Nie powiem. Ale już tutaj wlazł, ale wylazł. No zobaczymy, co to będzie się działo. Spróbuję to jeszcze tutaj ładnie dokończyć. Wszystko nie jest takie proste, jakbyśmy chcieli. No skąd? Bo to nie było korzenie, to tylko cyk, cyk, smyk, smyk. Nie, tutaj jest tragedia. Tragedia! Dobra, postaram się tutaj jeszcze trochę ten. To się ładowarką ten powywozi, bo naprawdę. A może tak dojadę w miarę. Już tak bym zostawił. O, nie dojadę. O, i to tak tu. O yeah! Ale żem to zrobił. Podobało mi się to. Już mało zostało, no dojedziemy może. O, ładnie korzenie z pola. Tutaj będzie ciekawe, wam powiem, to siać. Także czuł, że tutaj tak będzie. To tyle korzeni, no ale co. O, tak się zrobi. Dobra. Tu teraz trzeba doorać. Miodzio, mi się podoba. Tylko tu mi się nie podoba ta końcówka, no ale to już mniejsze. Nie można wszystkiego, pamiętajcie. O. I koniec, nie ma żadnej gałęzi. Nie ma, to można jechać. Jakby było, to bym sobie powalał. Ale nie ma, więc wyłączamy napęd, skrzynia na jedynkę. 53 i Fajran to tutaj. No. Na zakończenie wam jeszcze wyjdę. O, cyk, cyk. O. Jak to wygląda, zaraz zobaczę sobie. O.
O, miód. No, więc odzywajcie się w komentarzach co i jak, czy wam się podobają vlogi, czy nie. Zadawajcie pytania do vlogów jakieś, żebym poruszał, żeby nie było nudno we vlogu, żeby coś się działo. No i co? No i żegnam się z wami. Do następnego, myślę. Jak będziecie chcieli oglądać, to nie ma sprawy, mogę wam nagrywać. Więc New Holland i ja żegnamy się. Nała.